Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam szybkie zakupy, jakie zrobiłam w sklepie Asda i kilka rzeczy z TESKO. Już nie będę oddzielnego haulu zakupowego nagrywać z TESKO, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, <laughs> że dosyć szybko mi się to zejdzie. I z góry ostrzegam, będzie troszeczkę chaotycznie, bo wyjmuję bezpośrednio z siatki. Dobra, może zaczniemy od słodkości, ponieważ moja córka do szkoły musi zanieść ciasteczka, jakieś, a to wymóg jest taki, że muszą być pakowane w małych opakowaniach, no to tutaj mamy 6 opakowań takich ciasteczek i nie jesteśmy pewni, czy ciasteczka, czy babeczki, nie wiem. Pierwszy raz my takie coś niesiemy, więc albo to, albo to pójdzie do szkoły, albo to i to, nie wiem, to zależy, tam zobaczymy, ale chyba bardziej o takie im chodziło. Takie, żeby dzieciaki po prostu miały ze względu na obecną sytuację na świecie możliwość złapania jednego ciasteczka i żeby nie paćkały, nie? W środku. To tak. To 2 funty, a to chyba, nie wiem, 70 pensów, coś takiego. To tak na szybko. I tak po kolei będę wyciągać. Mam również 3 rodzaje takich chrupków. Moja córka sobie sama wybrała. Tutaj mamy jabłko i ser, takie ciekawe połączenie. Pomidor i bazylia. A tutaj mamy słodką kukurydzę i marchewkę. Także takie paluszki, nie? Coś w rodzaju jak flipsy, tylko z jakimś tam posmakiem, tak jak przeczytałam. Takie wybrała, takie chciała, takie ma. O, mam jabłuszka. Wiecie, zakupiłam za funta. Ja szukam takich fajnych, słodkich jabłuszek, żeby sobie ciągać. Patrzę, że to jest gala. No, myślę, że może będą słodkie za funta. 99 pensów dokładnie. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że będą to te, które szukamy. A jeszcze słodkości. W Anglii również mało jest do kupienia wafelków. Mało jest rodzajów, także zobaczyłam, że są takie różowe. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to smakuje, więc zakupiłam. Datę ważności ma rok czasu, także spokojnie sobie poleży i na czarną godzinę będzie. Takie.
One kosztowały chyba 60 pensów, a już nie pamiętam, ale te za to za funta. Te to pamiętam, funt z Włoch, tak jak widzicie, coś takiego, włoskie. I dużo było. Były takie orzechowe lub czekoladowe. Wybrałam orzechowe. Również ja patrzę na datę ważności zazwyczaj. Również do lipca, do końca lipca poleżą, także sobie zaczekają. Z polskiego działu udało mi się zakupić paluszki, takie dla junior. Widzę, że bardzo mało solone. Ja jeszcze takich nie jadłam. Także spróbujemy. Zakupiłam również ciasto na pizzę. Na szybko, żeby zrobić, ewentualnie sos położyć. Ale to mówię, no na taki szybki obiad. Obiad albo przekąskę. Zakupiłam również jeden makaron. Mamy generalnie dużo makaronu, ale akurat głównie świderki, to więc dla odmiany zakupiłam takie wstążki. Ciekawostka z Włoch. Generalnie te makarony tutaj w Anglii bardzo dobre mają. Nie rozwalają się, jak się gotuje czy coś, to fajnie, fajne są. Zakupiłam również paprykę, ona kosztowała chyba niecały funt, coś takiego, 99 pensów czy coś takiego. Sekunda. Dobra, zakupiłam również ketchup, bo nam się akurat skończy. My lubimy Heinzekena. Heinz? Ketchup Heinz, Heinz, o, mniejsza. Za 2,80, taki duży, ogromny, tak jak widać. Bardzo duży. Co ja tu mam? Dobra, zaraz Wam pokażę działy jeszcze polskie, jaki zakupiłam. Zakupiłam pierwszy raz na spróbowanie taką kawę latte. Bardzo znana firma <laughs> takich nalewek, coś takiego w Anglii. Nie wiem, czy kojarzycie. Więc pomyślałam, a spróbuję, zobaczę, jak będzie smakowało. Pierwszy raz spotkałam się z tą kawą. Do mojego akurat automatu będzie.
Natomiast z działu polskiego zakupiłam, wiecie co? Zakupiłam gulasz. Pierwszy raz spotkałam się z gotowym gulaszem wieprzowo-wołowym. Ja zazwyczaj sama robię gulasz, ale znam życie i wiem, że czasami jest tak, że po prostu potrzeba coś na szybko zrobić, dzień cały poza domem, trzeba wrócić zjeść. Więc pomyślałam, a skoro jest ładna data ważności do 25 listopada, ale przyszłego roku, nie tego roku, to myślę, spróbuję. Jestem średnio za gotowym jedzeniem, bo jakoś takie niedoprawione czy coś, ale może coś po swojemu doprawić. No i tutaj miała być fasolka, ale widzę, że flaki niechcący chwyciłam. No kurczę, no. No trudno. Tak zwany ząg. Dobra, jak jesteśmy przy dziale polskim, zakupiłam za 2 funty w promocji majonez Winiary. Ja uwielbiam tutaj majonez, tylko Winiary mi inne nie smakują. Co ja tu mam jeszcze? A no tak, no jak majonez Winiary, to również mam. A, bo to z TESKO. Dobra, bo trochę kupiłam w Aździe, trochę w TESKO z działu polskiego. Zakupiłam również majonez w tubce. On chyba funt 30 kosztuje. I genialny jest do hot dogów, do kanapek. Fajnie się wyciska, w sensie szybciej. A w smaku jest podobny. Z działu polskiego już pokażę Wam jedną butelkę. Zakupiłam również kubusia tutaj z przecierem marchewkowym. Ja bynajmniej się rzadko spotykam, nie widziałam tu przecieru z marchewki. Jak coś wiecie, gdzie można taki znaleźć, to dajcie znać. A że nie mogę innego znaleźć, no to kupuję kubusia. Marchewka to marchewka jednak. I warto mieć taki soczek. Z działu polskiego zakupiłam również crunchipsy paprykowe. Tak jak już wcześniej wspominałam, w Anglii paprykowych chipsów nie kupicie. Także korzystam jak mogę, jak są. A była promocja na nie, chyba funt 50 kosztowały. I o dziwo znalazłam na dziale polskim również tygryski. Pierwszy raz się spotkałam, żeby tygryski były na dziale polskim. W TESKO. A skoro były, to wzięłam. Córka akurat lubi, więc ma.
Zakupiłam szprotkę w pomidorach. Ja lubię akurat. Rzadko jem. Ostatnio chyba z rok nie jadłam, ale że lubię, to zakupiłam. A gdzie ja to położę? Może tutaj. Oj, spadło mi. Dobra, mniejsza. I wiecie co? Ja się tak ucieszyłam. Znalazłam miód wielokwiatowy. Zaraz zobaczymy. No skład nie ma bardzo. Niby naturalny miód z pasieki. No zobaczymy. Wiecie co? Za 6 funtów, za 6 funtów kilogram miodu, no to myślę, że to ładna cena. Mam nadzieję, że właśnie go nic jemu nie zrobiłam, tak machając tym słoikiem. Także w Tesco za 6 funtów, jak coś, to polecam. Może i u Was się znajdzie. Co ja tutaj mam jeszcze? Już wiem, co mam. Zakupiłam również, nie spotkałam się, raz chyba się spotkałam tylko z cukrem waniliowym. U mnie w małym Tesco nie ma tego, więc w większym zakupiłam cukier waniliowy. Akurat na święta będzie. Czosnek suszony. Co ja tutaj mam jeszcze? Mam tutaj przyprawę do ziemniaków. Nie próbowałam jej, pomyślałam, że spróbuję. Do pieczonych ziemniaczków ostatnio robię. Liść laurowy akurat mi się kończy. I zakupiłam również przyprawę do kurczaka. Akurat mi się kończy, więc... A przyprawę lubię. Prymat do kurczaka. Więc ją zakupiłam. Co ja tu mam jeszcze? Mam na dziale polskim udało mi się znaleźć krówki. No krówki to również w Anglii krówek nie kupicie. Także miałam okazję, złapałam i kupiłam. I kupiłam również olej kujawski. Wiecie co, ja przetestowałam te różne oleje tutaj w Anglii, różnych firm i tak dalej, różne rodzaje. Jakoś mi najbardziej kujawski wchodzi. Jeżeli oczywiście chodzi o olej nie z oliwek, tylko z rzepaku czy słonecznika, nie? Także zakupiłam. Przyda się. Mi się najlepiej smaży na nim, jeżeli muszę coś więcej usmażyć.
Ze słodkości, a jeszcze chwilę, chwilę, chwilę. Znalazłam jeszcze taki chrzanik, kupiłam. Akurat na święta będę miała do buraczków. On też jakoś mniej jak funta kosztował. Tutaj odstawię. Dobra, nie będzie wam przeszkadzał. Ze słodkości zakupiłam pączki. Ja lubię takie z dziurką i z cukrem pączki. One fajnie tutaj smakują. Jak jesteśmy przy pieczywie, udało nam się taki zwykły bochen chleba kupić. Znaczy bochen, właśnie. Ja chyba wam pierwszy raz pokazuję taki chleb. Nie wiem, nie kojarzę przynajmniej w poprzednich filmach. Ja zazwyczaj ostatnio kupuję z Lidla chleb, ale moja córka go nie chce jeść po prostu, więc czasami kupujemy białe pieczywo. No i dzisiaj kupiliśmy z Lidla akurat z foremki. I to jest ta, co ja mówię, drożdżówka taka, drożdżówka bez smaku. Ten chleb jest, no to nie jest chleb. Pierwsza osoba, która przyleci do Anglii i pójdzie do sklepu po chleb, to doznaje szoku, tak jak ja obstawiam. I te pieczywo nie jest tak w smaku jak, no na zakwasie nie jest, to jest chyba drożdżowe, nie wiem, jak bułka drożdżowa, białe pieczywo, takie miękkie, jakbym mogła, to bym to zgniotła jedną ręką. Takie mięciutkie ono jest. Ale je się to, co trzeba, to, co jest akurat pod ręką, to, co mamy, to jemy. Co ja tu jeszcze mogę wam pokazać? Czy coś mogę pokazać? A, dobra, chciałam wam pokazać rękawiczki i zapomniałam jeszcze, że z działu polskiego, z lodówki natomiast zakupiłam pierożki. Wiecie co, one są czy w Tesco, czy w Aździe, nie wiem jak w innych sklepach. One są spotykane, one są dosyć częstym, popularnym, nazwijmy to, produktem w Anglii. Ja lubię te pierogi, także również polecam. One są smaczne. Na pewno nie smakują tak jak swojej własnej roboty. Ja z mięsem akurat... O jacie! Z kapustą i grzybami wzięłam. No wiecie co? Znowu się wcięłam w pierogi. Aj, nie kupiłam z mięsem, no trudno. Ale tak czy siak lubię tej firmy. No z kapustą z grzybami zjemy, bo zjemy. Ale się wcięłam. No wiecie co? I to na filmie zauważyłam dopiero. Trudno. Co jest, to trzeba zjeść. Nie będę przecież wyrzucać. Zakupiłam również twaróg.
Ja twaróg akurat lubię biały i zakupiłam. Zakupiłam również serek Danio. Również to jedyny serek biały, który ja przynajmniej spotykam w marketach. W polskim sklepie jeszcze z krową można kupić serek. I tak to wszystko wygląda. Tak wyglądają moje zakupy. Jeszcze chciałam Wam pokazać na szybko rękawiczki, jakie lubię do zmywania, jeżeli ktoś zmywa, bo wiem, że większość ma zmywarki. Ja osobiście na tą chwilę nie posiadam zmywarki, a że muszę zmywać ręcznie. Przetestowaliśmy różne rękawiczki, różne rodzaje i najbardziej polecam tej firmy. One długo wytrzymują, nie przepuszczają tak ciepła i one na jeden raz niekoniecznie są. Można je używać kilkukrotnie, także polecam. W Asdzie również udało mi się zakupić duży, duży, ile on ma mililitrów, o, prawie 2 litry płyn do płukania. Bardzo ładny zapach i bardzo duża butla, jak widać. Także polecam ten zapach, bo bardzo ładnie pachnie, ja go lubię. Ładnie pranie po nim pachnie. No i patrzę, że chyba to wszystko. Także dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że tak długo zeszło się, ale trochę tych produktów było, tak jak widzieliście. Także dajcie lajka, dajcie znać, czy Wam się podobało oczywiście. Pozdrawiam Was, na razie, cześć.